Siemaneczko, z tej strony Grzesiek, BeskidBiker. Lecimy sobie traskę dzisiaj. Dębowiec, jest to trasa czerwona. Traska numer dziesięć. Zaczyna się dokładnie tutaj. dwa tysiące dwieście metrów, dwanaście i pół stopnia, dwieście siedemdziesiąt pięć metrów w dół. A tu przekłamanie widzę. Tu masz, patrz, parametry dwa siedem, dwa tysiące siedemset metrów, a tu masz, czekaj, dwa tysiące dwieście.
Mhm.
Nie wiem, może cała? Cicho, co kaman. Spytam Jarka. Dobra, trasa dziesiątka, Dębowiec. Płynna, momentami szybka trasa ze sporą ilością małych hopek i band. Na końcu w dość stromym terenie. Trasa wymaga sporych umiejętności i dużej kontroli roweru. Trudności, otwarte zakręty, bandy, muldy, hopki, korzenie, kamienie. Nakaz jazdy w kasku, zalecam ochraniacze.
Jedziemy. Komu lepszy,
Lecimy, Dębowiec.
Jedziemy sobie powoli. Pierwszy korzeń przejeżdżamy i mamy go w dupie. Zajeżdżamy na zewnątrz. Do zakrętu, bioderko. Działa. Do zakrętu, bioderko. Jest.
Biodereczko.
Do zakrętu, bioderko. Jest.
A wiem, czemu przypierdzieliłem.
Bioderko.
Wcześniej.
Dobre.
Dobry.
Bogusia, ty masz pozycję zawodową.
Zajebistą, powiem ci. No poważnie. Nagrany jesteś, będziesz na filmie. Otaguję, otaguję, też tak mówię, otaguję cię.
Ja pierdolę. Ale powiem ci, że grubo tu jest. No.
Jedzie. A. No piękny. Piękny dropik.
Jesteśmy.
Jechałem. No zajebisto.
A nie, to, to jest spoko. To, do, do przejazdu, tak.
Strony.
Zjeżdżałem tędy.
Hop.
A, jest dobrze. Jest elegancko. To już jest moja ulubiona trasa, powiem ci.
Teraz słuchaj.
Zjazdówka.
Czekaj.
Biodro. Cudo, cudownie, powiem ci. Cudownie.
Tu jest ten flow. Taki, taki zajebisty.
Mi tego brakowało teraz, wiesz, bo doszedłem do pewnego momentu.
A, a to jest napierdalanie już, nie? To potem jak będziemy zjeżdżać.
Doszedłem do pewnego momentu, gdzie wiesz, jakby ja już sam więcej nie wycisnę, bo ile kurwa z YouTube'a się nauczysz, nie?
Dużo.
No dużo.
<laughs> Jak będziesz oglądał Goldstone'a, nie? To zobaczysz, dobra, sprzedaję rower. Chodź. No ale on jest pojebany.
A tutaj.
Tutaj tej górki po prawej będzie taka po prawej taki skok.
Aha.
Ja go kiedyś latałem, teraz go nie latam, bo jego zrobili na zawody.
Mhm.
Powiększyli go w ciul i zrobili dziurę po środku, wiesz?
Mhm.
Jest ciulowo. Yy, pojadę powoli.
Nawet nie próbuję. Dobrze.
Lecę za mną w miarę płynnie, ale tak nie za szybko, dobra?
Dobrze. O, fajnie, fajnie.
Teraz patrz. Tam będzie taki łuk, będzie takie wyjście, jak dasz radę, to możesz wskoczyć w zakręt. Jest taka akcja.
Nie wiem, czy dam.
No jak nie dasz rady, to, to nie skacz po prostu, ale da się to.
Ja się nie umiem obracać w powietrzu, wiesz?
Co?
Tutaj normalnie droga idzie w lewo, w prawo, w lewo. Tak jak na zawodach zrobili.
Aha.
A najfajniej się zjeżdża tu. Bądź tu. No i pojedziemy tu.
Zajebista trasa, zajebista. Opa. Świetna, no. Szczałencja. Pięknie.
Fajna troszkę, nie?
Piękna, piękna, zajebista. Jedna z lepszych, jak jechałem ostatnio.